Narodziny legendy. Jest rok 1975. Szef stylistyki BMW, Paul Bracq, zamienia swoją wizję w stal i aluminium. Wizję, która na zawsze zmieni światowy design samochodowy. Francuz, który wcześniej stworzył legendarną pagodę Mercedesa i serię W114, W115, staje przed niemal niemożliwym zadaniem. Zaprojektować coupé, które będzie bardziej sportowe niż Porsche 911, bardziej luksusowe niż Mercedes SL, a przy tym pozostanie niepodrabialnie BMW. Jego odpowiedź była prosta i genialna. Karoseria z pochyloną do przodu maską i nerkami, które wyglądały, jakby chciały rozciąć powietrze. Tak narodził się Sharknose, kształt, który na zawsze stał się symbolem marki. To, co narysował Bracq, było czymś więcej niż tylko samochodem. Było narodzinami ikony, która przez 13 lat miała dominować na drogach i zdobywać tory całego świata. Nazwa pełna elegancji. Nowy model nazwano BMW Seria 6 E24, ale wśród fanów szybko zyskał inne przydomki. Sharknose ze względu na agresywny przód, Bawarski Ekspres za swoją nieokiełznaną moc, a także Gentleman's Express za połączenie elegancji z brutalną siłą. W czasach, gdy samochody miały jeszcze osobowość, a nie algorytmy, E24 ucieleśniało wszystko, co najlepsze w BMW. Perfekcyjną inżynierię zamkniętą w czystym DNA motorsportu. Mistrzostwo bawarskich inżynierów. E24 było technicznym arcydziełem. Od października 1975 do kwietnia 1989 powstało 86 219 egzemplarzy. Najpierw u Karmanna, potem w fabryce BMW w Dingolfing. Pod maską wyłącznie rzędowe sześciocylindrowce z rodziny M30 o mocy od 184 do 286 koni mechanicznych. Podstawowy 630 CS rozwijał 185 koni mechanicznych z 3 litrów pojemności. Powstało zaledwie 3972 egzemplarze z gaźnikiem. Dziś to biały kruk.
W 1978 roku pojawił się model idealny 635 CSI, 218 koni mechanicznych, od 0 do setki w 7,6 sekundy, prędkość maksymalna 222 km na godzinę. A potem w 1984 roku BMW dołożyło koronację M635 CSI. Silnik M88.3 pochodzący z BMW M1 rozwijał 286 koni mechanicznych i pozwalał na przyspieszenie do setki w 6,4 sekundy oraz 255 km na godzinę prędkości maksymalnej. 4 zawory na cylinder, indywidualne przepustnice i dźwięk, który przyprawiał o gęsią skórkę. Lata 70. Złoty czas Gran Turismo. Kiedy E24 zadebiutowało w 1976 roku, segment GT przeżywał rozkwit. Mercedes miał SLC, Porsche futurystycznego 928, a Jaguar eleganckiego XJS. BMW poszło jednak własną drogą. Stworzyło czteroosobowe coupé, które potrafiło być królem zarówno autostrady, jak i toru wyścigowego. W 1979 roku 635 CSI kosztowało 49 400 marek. Dziś to około 69 tysięcy euro. Dla wielu klientów BMW to był poziom cenowy, którego jeszcze nie znali. Model korzystał z platformy serii 5, ale wyglądem wyprzedzał nawet nową serię 7. To było klasyczne podejście BMW, inżynieria modułowa, ale z jedną zasadniczą różnicą. To nie był luksusowy krążownik, to był drapieżnik w garniturze. Dżentelmen i wojownik. Na tym polegał geniusz E24. Był w sprzeczności sam z sobą. Za dnia elegancki, powściągliwy Gran Turismo, 1510 kg, wielkie przeszklenia i wnętrze w niepodrabialnym stylu Paula Bracqa. Czarna listwa na słupku B sprawiała, że boczne szyby wyglądały jak jedna nieprzerwana tafla szkła. Optyczny trik, który dodawał lekkości jego muskularnej sylwetce. Ale gdy silnik się rozgrzał, ujawniała się jego druga natura. Sharknose z czterema okrągłymi reflektorami i wystającymi nerkami nie był zwykłą pozą. To była funkcja. Wersja M635 CSI z silnikiem M88 wymagała cierpliwości przy zimnym starcie, ale gdy tylko ożyła, reagowała na gaz błyskawicznie, z pasją godną auta wyścigowego.
Bohater torów. W latach 1983 do 1986 M635 CSI zdobyło 3 razy 24 Hours Spa-Francorchamps oraz dwukrotnie 24 Hours Nürburgring. W 1984 roku Volker Strycek wygrał pierwsze w historii mistrzostwo DTM, właśnie za kierownicą 635 CSI. E24 udowodniło to, co wszyscy podejrzewali. Pod tą elegancką karoserią biło serce prawdziwego auta wyścigowego. Punkt zwrotny. Z czasem E24 stało się najdłużej produkowanym modelem BMW. 13 lat. Rekord niepobity do dziś. Pod koniec lat 80. stało się jednak jasne. Jego epoka dobiega końca. W 1986 roku magazyn Auto Motor und Sport napisał: Limuzyna i coupé nie są już pierwszej młodości, niemal siwieją. Ale długo rozwijane serie mają jedną zaletę. Są dopracowane do ostatniego trybika. W czerwcu 1987 roku 635 CSI z katalizatorem kosztował 80 tysięcy marek, a M635 CSI już 106 tysięcy, czyli poziom, na którym BMW zaczynało konkurować z nowocześniejszymi rywalami. Nowa seria 7 E32 pokazywała, dokąd zmierza świat. Więcej elektroniki, więcej komfortu, bardziej aerodynamiczne kształty. E24 pochodziło z innej epoki. Z czasów, gdy samochody miały kanty, a nie linie z tunelu aerodynamicznego. Ostatni egzemplarz, srebrny 635 CSI z automatem, zjechał z taśmy 14 kwietnia 1989 roku. Jego następcą został BMW 8 E31. Większy, droższy, nowoczesny, ale pozbawiony duszy. 14 lat ciszy. Potem wydarzyło się coś niezwykłego. Przez 14 lat nie było żadnej szóstki. Dopiero w 2003 roku pojawił się E63, ale to już był zupełnie inny świat. Nowy 6ER był luksusowym GT, nastawionym na komfort, podczas gdy E24 pozostawał czystym Gran Turismo, bez kompromisów.
Dziś dobrze zachowany M635 CSI kosztuje ponad 60 tysięcy euro. Więcej niż wynosiła cena nowego egzemplarza – 89 500 marek. Wzrost wartości? Ponad 300%. Nieźle jak na auto, które kiedyś uznano za przestarzałe. Morał tej historii. BMW E24 było samochodem spoza czasu. Narodziło się w latach 70., dojrzewało w latach 80., zginęło w 1989, gdy świat pokochał gładkie, aerodynamiczne formy. Było ostatnim BMW Coupé, które wyglądało, jakby za chwilę miało pokazać zęby. Dziś, ponad 35 lat po zakończeniu produkcji, wreszcie rozumiemy, co straciliśmy. W epoce, gdy wszystkie auta wyglądają tak samo, a o kształtach decydują algorytmy, E24 wyróżniało się twarzą. I to jaką? Jego Sharknose ukształtował design BMW na dekady. Jego sukcesy na torach przeszły do historii, a jego charakter, bezkompromisowy i szczery, uczynił z niego legendę. To był Bawarski Ekspres, samochód, który wjechał prosto do nieśmiertelności. Wizja Paula Bracqa stała się ikoną. Bo czasem, naprawdę rzadko, samochód staje się ponadczasowy nie dlatego, że wyprzedza swoją epokę, ale dlatego, że idealnie ją ucieleśnia. BMW E24 serii 6 jest właśnie takim samochodem.